Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Robert Basiewicz. Jestem liderem ministrantów przy Bazylice Świętego Jacka. Bardzo serdecznie chciałbym zaprosić chłopców od 7 lat w górę do służby przy ołtarzu w Bazylice Świętego Jacka. Bardzo potrzebni są ministranci na mszy wieczornej w sobotę, na mszy o 6 rano w niedzielę oraz na mszy o 9 rano i 12:30 w południe. Bycie ministrantem to nie tylko służba przy ołtarzu, ale to jest też uczestnictwo w wspólnocie braterskiej. Jesteśmy zaangażowani w różnych wydarzeniach wśród parafii, nie tylko we mszy świętej, w nabożeństwach, ale i w różnych wydarzeniach związanych z parafią. Bardzo serdecznie zapraszamy i proszę o kontakt bezpośrednio ze mną. Robert Basiewicz, 773 682 2797. Szczęść Boże.